Dzień dobry Państwu, witam w szparagi, szparagów, zaszparagowane, szparagi, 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 szparag, szparag, szparagi, szparagi, jegerów, szparagów, szparagami, szparagi, szparagów, szparagi, szparagów, szparagi, głównie szparagowego, szparagowej, szparagami, szparagi, szparagów, szparagi, szparagami, wina, creme fraiche, lekko szparagi, szparagów, wina, szparagi, tutaj bardzo czarny jak noc, bo czarny, czerwony, bo czerwony, szparagi, szparagów, proszę spojrzeć, szparag, szparag, szparagową bardzo, creme fraiche, lekko creme fraiche, szparagów, chodź tu kolego, szparagowa, szparagowej, szparagi, szparaga, szparagą wino, wina, szparagi, wina, szparagi, szparagi, szparagów, szparagową, szparagów, wino, sos, wino, sos, wina, wino, szparagów, proszę spojrzeć, szparagów, proszę spojrzeć, G, wino, wino szparagów, sos, sos, bardzo, sos, szparagi, szparagi, sos, szparagi, szparagów, szparagi, szparagów, szparagami, przyjrzyj się ładnie, koleżanko, kamerze. Przerażające. Okropne, <laughs> okropne. Tutaj pupy, szparagi. Zamknij rzecz się, kobieto. Szparagi, szparagi, szparagowych, E, w, e, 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 szparagi, e, e, szparagów, e, e, szparagi, e, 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 proszę spojrzeć. Tutaj szparagami, szparagi. Kłaniam się nisko, do widzenia. Szparagi.